Hej, nazywam się Tomek i zapraszam Was do drugiej części o Bitcoinie. Jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, to znajdziecie link do niego u góry. W dzisiejszym wideo Wam przedstawię portfele dla Bitcoina, jakie Bitcoin ma wady i zalety i w końcu sprawdzimy, czy warto w niego inwestować. Już dużo mówiliśmy o Bitcoinie i portfelach, ale gdzie tak naprawdę możemy je przechowywać? Potrzebny do tego jest portfel, tak zwany wallet. Istnieją tu dwie możliwości. Po pierwsze tak zwany hot wallet lub software wallet. Są to portfele, które są nagrane na waszym komputerze lub smartfonie. Mogą to być Exodus, Electrum lub Bitcoin Core. Są one bezpłatne i dużo łatwiej do skonfigurowania, ale nie takie bezpieczne jak tak zwany cold storage lub hardware wallet. To są urządzenia w kształcie pendrive'a, na przykład Ledger Nano S i Trezor One, o cenie w przedziale 150 do 500 zł. Potrzebna jest tu konfiguracja urządzenia i w każdym przypadku trzeba uniknąć połączenia z internetem, aby zapewnić 100% bezpieczeństwo bitcoinów. Tańsza możliwość jest przekształcenie starego smartfona albo pendrive'a na hardware wallet. Nie ma to jednak tego samego bezpieczeństwa i funkcjonalności jak prawdziwe hardware wallety. Najłatwiejszy sposób przechowywania bitcoinów jest na giełdzie kryptowalut. Nie musimy nagrać żadnej software ani kupić urządzenia, jest to bezpłatne i nic nie trzeba skonfigurować. To jednak nigdy nie jest zalecane, ponieważ ryzyko jest tu największe. Po zakupie na giełdzie musicie od razu przelać kryptowaluty na wasz osobisty wallet. Nie musisz podawać swojego nazwiska ani adresu przy tworzeniu portfela, więc płacenie bitcoinem jest tak samo anonimowe jak płacenie gotówką. Również we wszystkich transakcjach zapisanych w blockchain pojawia się tylko twój numer portfela i nie wiadomo, kto dokonał transakcji. Ponieważ reprezentowany jest tylko numer portfela, nie ma możliwości prześledzić, kto jest właścicielem. Jednak dzisiaj już istnieją sposoby, aby się dowiedzieć, kto jest właścicielem którego portfela. Ponieważ KYC, Know Your Customer, na coraz więcej giełdach jest standardem. Musimy podawać imię, nazwisko, adres i tak dalej. Ale podstawowym założeniem nadal jest, że Bitcoin to anonimowa płatność. Przyjrzyjmy się teraz wadom i zaletom Bitcoina. Jedną z zalet, która jest jednym z powodów jego powstania, jest to, że są niskie opłaty transakcyjne, zwłaszcza w przypadku transakcji zagranicznych. Na przykład jeśli chcesz wysłać pieniądze z jednego kraju do drugiego w różnych walutach, może to być tymczasowo bardzo kosztowne. Za pomocą Bitcoina koszty te mogą być mocno zredukowane.
Ponadto Bitcoin ma zaletę, że można go używać z dowolnego miejsca na świecie, jak tylko dostępne jest połączenie internetowe. Kolejną zaletą jest oczywiście decentralyzacja. Oznacza to, że nie musisz już polegać na stronie trzeciej, aby przeprowadzić transakcję. Cała koncepcja opiera się na przejrzystości. Sam możesz śledzić, kiedy która transakcja i w jakiej wysokości była przeprowadzona, a jednocześnie chroniona pozostaje prywatność, ponieważ znane są tylko numery portfeli Bitcoina, ale nie ich właściciele. Następna zaleta jest stała podaż zdefiniowana przez algorytm. Z Bitcoinem nie doświadczysz problemów, że rząd w każdej chwili może drukować więcej pieniędzy i że pojedyncze osoby decydują, kto je otrzyma. To po prostu nie jest uczciwym i neutralnym sposobem dodawania pieniędzy do obiegu. Dodatkowo w przypadku Bitcoina nie może wystąpić nieprzewidziana inflacja, kontrole kapitału lub zakazy wymiany pieniędzy. Przykładowo w tej chwili w Argentynie się płaci podatek w sumie o wysokości 65% na wymianę walut. Wyobraźcie sobie, że potrzebujecie wymienić 450 zł na 100 euro w kantorze, a dostaniecie tylko 35 euro. To nie jest śmieszne, to jest przerażające. Oprócz Bitcoina dywersyfikacja na inne waluty w takiej sytuacji może Wam pomóc. Ponadto płatność za pomocą Bitcoina odbywa się całkowicie bez ograniczeń, więc możesz dokonać przelewu w dowolnym momencie, bez względu na kwotę i do kogo chcesz. Teraz dochodzimy do niekorzyści Bitcoina. Do tej pory Bitcoin ma złą reputację, ponieważ jest używany w tak zwanym dark web do nielegalnych transakcji, na przykład kupowano z nim narkotyki. Sam fakt, że niemożliwe jest śledzenie, kto inicjował i kto otrzymał transakcję, znacznie ułatwiła cyberprzestępczość w internecie. Również w obszarze nielegalnym mieszczą się kwestie prania pieniędzy, co zostało znacznie ułatwione przez Bitcoin. Kolejną wadą Bitcoina jest to, że ma on znaczne wahania cen, a to głównie dlatego, że ma niską kapitalizację rynkową i w rynku uczestniczy wiele spekulantów. Bitcoin nadal nie jest w pełni rozwinięty jako system płatności lub jako cyfrowe złoto. Dalszą wadą jest to, że przechowywanie bitcoinów może być skomplikowane dla początkujących, ponieważ nie są do tego przyzwyczajeni i wymaga pewnej wiedzy technicznej w przypadku hardware walletów. Co więcej, bezpieczeństwo własnego portfela Bitcoina jest wyłącznie w Twoich rękach. Oznacza to, że każdy użytkownik Bitcoina sam musi zadbać o bezpieczeństwo swojego portfela i także przechowywać je w sposób jak najbardziej bezpieczny.
Zastanówmy się teraz, czy ma sens inwestować w Bitcoina. Te pytanie jest ciężko do odpowiedzenia i przeciwnicy nadal mówią, że Bitcoin to kłamstwo i że nie ma żadnej wartości. Najgłośniejsi pośród nich to Warren Buffett i Peter Schiff. Ale w międzyczasie niektórzy już zmienili zdanie, jak na przykład Jamie Dimon, szef JP Morgan w USA, który powiedział w 2017 roku, że Bitcoin to oszustwo. W ostatnich miesiącach się już odzywa bardziej neutralnie. Jego analiści myślą, że wartość Bitcoina się zwiększy do 50 tysięcy dolarów i nawet będzie konkurowało ze złotem. A prognozę o wartości 300 tysięcy dolarów ma analista Citibanku, który przepowiada tą cenę w grudniu 2021 roku. Najnowsza i może najbardziej spektakularna wiadomość to, że MicroStrategy, spółka notowana na Nasdaq, wydała obligacje o wartości 650 milionów dolarów, aby finansować zakup bitcoina. Co te wszystkie informacje od innych inwestorów mogą znaczyć dla nas? Widzimy, że nadal istnieją negatywne opinie o przyszłości bitcoina, ale niektórzy z nich już zmieniły opinię i wydają rekordowe prognozy cen. Jest ich coraz więcej. Powinien to być pozytywny znak dla nas. Dodatkowo od czasu pandemii wiele osób straciło wiarę w rząd i istniejący system finansowy. Polityka niskiej stopy referencyjnej, tymczasowo 0% w większości krajów na świecie, prowadzi do poszukiwania jakiegokolwiek zwrotu na pieniądze i zabezpieczeniem przed inflacją, z czego również może profitować Bitcoin. Bitcoin już istnieje od ponad 10 lat i od początku przeciwnicy mówili, że Bitcoin nie ma szans się przebić. Wynik jest, że teraz mamy nowe rekordy. Fundusze inwestycyjne jak Grayscale kupują bitcoiny dla klientów, PayPal kupuje bitcoiny dla ich użytkowników i spółki jak MicroStrategy inwestują ogromne sumy, aby kupić bitcoiny. Istnieją spekulacje, że już dzisiaj podaż nie wystarczy, aby zadowolić popyt. To co się dopiero zdarzy po następnym halvingu? Kolejne halvingi bitcoina spowodują jeszcze niższą podaż, a w przeszłości halvingi prowadziły w kolejnych miesiącach i latach do gwałtownego wzrostu cen. Pokażę Wam przykłady. Pierwszy halving się wydarzy 28 listopada 2012 roku. Jak widzimy w grafice, 1 grudnia Bitcoin kosztował tylko 13 dolarów. 1 grudnia kolejnego roku już 1100 dolarów. Wzrost 90-krotny. Później się ustabilizował w przedziale 300 do 500 dolarów.
Drugi halving się wydarzył 9 lipca 2016 roku. Cena była w tym terminie około 650 dolarów. Pod koniec kolejnego roku już prawie 20 tysięcy dolarów. Wzrost 30-krotny. Później się ustabilizowała w przedziale 8 tysięcy dolarów. Trzeci halving się wydarzył 11 maja tego roku i cena była około 8700 dolarów. A w tym momencie cena bitcoina wynosi już ponad 26 tysięcy dolarów. Jeśli się kierujemy poprzednimi halvingami, że znowu będzie trwało ponad rok i wzrost będzie wynosił 1/3 poprzedniego wzrostu, to Bitcoin pod koniec następnego roku może sięgnąć nowe maksimum przy cenie około 100 tysięcy dolarów. Analiza, którą teraz przeprowadziliśmy, się nazywa Stock to Flow Model. Przyjmuje ona, że cena Bitcoina zależy wyłącznie od podaży. W grafice widzimy, że cena po majowym halvingu wyniesie 100 tysięcy dolarów, a po kolejnym halvingu w 2024 roku aż 1 milion dolarów. Link do raportu Stock to Flow Model znajdziecie w opisie. Prawdę mówiąc, to te ceny są nie do wiary i należy jednak mieć świadomość, że to jest spekulacja, a nie długoterminowe budowanie aktywów, jak na przykład z akcjami, ETF-ami albo nieruchomościami. Możliwość istnieje, że w każdej chwili powstanie nowy rywal dla Bitcoina z lepszą technologią i go wybije. Jeśli chcesz zainwestować w Bitcoina, to powinieneś to zrobić z pieniędzmi, których nie potrzebujesz lub ciebie nie zaboli, jeśli je stracisz. Jak już wspomniano, na rynku jest wiele spekulantów, a zwłaszcza Bitcoin jest okropnie niestabilny. Oznacza to, że może dojść do ekstremalnych skoków, ale również spadków cen. Na pewno powinieneś być tego świadomy i trzymać swoje emocje pod kontrolą. Proszę zostawcie lajka i abonujcie kanał, jeśli Wam się dzisiejsze wideo spodobało. Pytania lub sugestie ulepszeń możecie wpisać do komentarzy. Dziękuję Wam za obejrzenie widea i do następnego razu, Wasz Tomek.